Pam, pam, pam.
O, o.
Tak?
Panie Krzysztofie?
Widzimy się i słyszymy, tak?
Aha, tak. A to był brak e, prędkości internetu, możliwe panie.
Jasne.
Dobrze, chciałbym jeszcze jeszcze raz zapytać, a czy energia elektryczna jest tania, tania w Polsce, czy nie?
Raz.
I dlaczego tak?
Zgodnie z badaniami, witam panie redaktorze, witam państwa. Zgodnie z badaniami Eurostatu energia elektryczna w Polsce w ramach Unii Europejskiej jest najdroższa, ale to nie tylko w ramach Unii Europejskiej. No, trzeba sobie prawdę powiedzieć. W całej Europie, w Polsce jest najdroższa energia elektryczna. Ale oprócz czynników obiektywnych wynikających z energetyki, to zwrócę uwagę na to, jak państwo obywateli Rzeczpospolitej Polskiej odziera, czyli trzeba zwrócić uwagę, że czterdzieści dziewięć procent tego, co obywatel, odbiorca energii elektrycznej w Polsce płaci, to są opłaty i podatki, które bierze państwo. To znaczy, jakbyśmy jeden rubel w układzie białoruskim płacili za energię elektryczną, to czterdzieści dziewięć kopiejek dokładnie bierze państwo, w tym wypadku białoruskie, a prawdziwy koszt to jest pięćdziesiąt jeden groszy lub pięćdziesiąt jeden kopiejek. Dlaczego państwo polskie, i, i przypominam, że dwudziestotrzyprocentowy jest V A T, gdzie dyrektywy unijne pozwalają Bułgaria pięć procent, Austria siedem procent V A T u na energię elektryczną, w Polsce jest dwadzieścia trzy procent. Zgodnie z prawem unijnym Polska mogłaby to po prostu obniżyć. Dlaczego tak? No bo trzeba na zbrojenia. Jeżeli tylko w roku dwa tysiące dwudziestym piątym przyszły, przyszłym zamierzamy wydać pięćdziesiąt miliardów dolarów na zbrojenia. To jest tyle, co państwo białoruskie od, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli przez dwadzieścia lat Białoruś cała wydała pięćdziesiąt miliardów dolarów na całe rolnictwo białoruskie, tak, i macie z tego potęgę, to my tylko w przyszłym roku pięćdziesiąt miliardów dolarów wydamy dokładnie na, na zbrojenie, a w roku tym obecnym wydajemy czterdzieści miliardów dolarów. No to oczywiście energia w Polsce musi być droga, ale ja zwrócę jeszcze bardzo ważną uwagę. Wysokie ceny energii w Polsce powodują, że nasza gospodarka, nasza ekonomia jest niekonkurencyjna. Z Polski wycofują się kapitał tak zwany zachodni, który swego czasu tu przyszedł, bo była niska cena energii, niskie koszty pracy. Dzisiaj oni się wycofują. Teraz zamykana jest firma, tysiąc osiemset osób traci pracę, kolejne pięćset osób, tysiąc osób. No i, i związkowcy nasi, którzy zachęcali do tego, żeby walczyć z Rosją, taka solidarność tak zwana ta, żeby atakować Rosję. Oni dzisiaj płaczą, że wysokie są ceny w Polsce energii elektrycznej i zakłady się zamykają. To chyba, chyba wyjaśniłem, jaki jest absurd w Polsce i zarówno polityczny, ale także moim zdaniem winy społeczeństwa.
Panie Krzysztofie, wcześniej polskie władze krytykowali energetykę jądrową, krytykowali energetykę jądrową w Białorusi, a teraz, a teraz zdecydowali na budowlę elektrowni lodowej. Jak to pan mogę powiedzieć, jak mogę skazać na to?
Tak. Logicznie, panie redaktorze, nie da się tego wytłumaczyć. Logika tu nie działa. Możemy tylko wytłumaczyć to w sposób zdecydowanie polityczny. Ale po pierwsze, jeszcze kilkanaście lat temu, kilka lat temu, y, społeczeństwo polskie generalnie w większości było nawet przeciwko energii atomowej w Polsce. Natomiast na dzisiaj praktycznie osiemdziesiąt procent to jest zwolenników i po prostu osób neutralnych. Czyli generalnie polskie społeczeństwo jest dzisiaj za rozwojem energii atomowej w Polsce. Natomiast dlaczego władze Rzeczpospolitej Polskiej, kilka kolejnych rządów krytykowały, nie pozwalały, przeszkadzały budowie energii atomowej na terenie Republiki Białoruskiej? Może na usprawiedliwienie, nie tak Polska, jak, pan, jak zwrócicie uwagę na Litwę, ale też tam wyraźnie były przyczyny tylko i, i polityczne, z prostej przyczyny. Było istotnym, że jeżeli Republika Białoruska wejdzie w elektrownię, w energetykę atomową, to po pierwsze, to są naprawdę bardzo niskie koszty i konkurencyjność gospodarcza, a powiedzmy sobie szczerze, nawet obiektywnie, no wszyscy między sobą konkurujemy i tu bym był w stanie to zrozumieć. Natomiast druga bardzo, bardzo ważna kwestia, to powiedzmy sobie szczerze, wprowadzenie energetyki jądrowej powoduje, iż państwo wchodzi na wyższe poziomy technologiczne. I w tym wypadku Republika Białoruska autentycznie weszła na te wyższe poziomy technologiczne, zaczyna to określony prestiż też gospodarczy mamy w świecie. No i tutaj powiedzmy sobie szczerze, jeżeli władze Rzeczpospolitej Polskiej po wszystkich dotychczasowych rządów prowadzą wojnę gospodarczą, wojnę polityczną z sąsiadem, z Republiką Białoruską, no to panie redaktorze, odpowiedź jest tutaj bardzo jasna. Oni mieli świadomość, że wprowadzenie energetyki atomowej na terenie Republiki Białoruskiej wywyższy ten, to państwo, podniesie na wyższe poziomy i to było zwykłe, takie podłe polityczne działanie wszystkich dotychczasowych polskich rządów.
W mniejszym lub większym zakresie, bo, bo nie wszystkie tak to mocno ogniskowały. No i, no i oczywiście Litwa tutaj zdecydowanie przebiła, ale jeśli chcemy, no to możemy porozmawiać o Litwie. Dlaczego? Jeśli można, to dodam. No przecież Litwini w Ignalinie zlikwidowali własną elektrownię atomową, wyłożyli już jeden powyżej miliarda dolarów na likwidację. Dopiero ostateczna likwidacja na Litwie nastąpi w dwa tysiące trzydziestym ósmym roku i jeszcze dwa miliardy dolarów muszą wyłożyć dzisiaj na tą likwidację. No to czy Litwinów, władze litewskie wściekłość na Białoruś naprawdę i nie, nie zasłania im umysłu, zasłania oczu, są wściekli, ponieważ oni zlikwidowali własną elektrownię atomową, dzisiaj mają wysoką cenę energii, a z drugiej strony przecież prawie powyżej trzech miliardów zapłacą za likwidację. No gdzie tu logika, gdzie tu sens? To jest zwykła, zwykła nie głupota, to jest bandyctwo przeciwko własnym narodom.
A co pan mogę powiedzieć o Litwie? Litwa też krytykowała Białoruś za elektrownię jądrową, a teraz, a teraz organizuje składowisko odpadów blisko do terenu białoruskiego. Co pan mogę powiedzieć?
No dokładnie, panie redaktorze, przed chwilą wyjaśniłem właśnie w Ignalinie, co się stało, czyli ta likwidacja tej elektrowni, przypominam, Ignalin, elektrownia atomowa na Litwie, była pierwszy blok w dwa tysiące czwartym zlikwidowany, drugi blok w dwa tysiące dziewiątym roku. I oni to ogłosili jako sukces, zresztą sukces swego wejścia do Unii Europejskiej. Dzisiaj mają podobnie jedną z najgorszych, z najdroższych energii elektrycznych, następnie Litwa jest dziś, była poprzednio, jak miała elektrownię atomową, eksporterem energii elektrycznej, a dzisiaj jest importerem. No Litwa tak naprawdę uderzyła we własne interesy poprzez, poprzez ten pryzmat likwidacji elektrowni atomowej, plus powtarzam, łącznie do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku, bo zaprojektowali koniec procesu likwidacji elektrowni atomowej w Ignalinie, zapłaci powyżej trzech miliardów dolarów. Każdy podatnik litewski zapłaci za tą bezsensowną, zbrodniczą gospodarczo głupotę trzy miliardy dolarów. Dlaczego więc Litwa tak krytykowała budowę elektrowni atomowej na terenie Republiki Białoruskiej? Bo jak, mo- jak mogą teraz przed własnym społeczeństwem, przed Litwinami, rząd litewski pokazać, no, że to był potężny błąd, była to zbrodnia gospodarcza. Oni się dzisiaj wstydzą, oni się dzisiaj boją, że Litwini rozliczą ich, bo po sąsiedzku niedaleko mają elektrownię atomową, jedną z najbardziej bezpiecznych w świecie trzeciej generacji. Byłem w tej elektrowni, kierownictwo zapewniało, pokazywało nam, jakie są stopnie zabezpieczenia, bezpieczeństwa tej elektrowni atomowej.
No przecież ludzie to widzą, Litwini to widzą. I dzisiaj Białoruś ma wspaniałą elektrownię atomową, ma niską cenę energii, a Białoruś, a Litwini sami sobie zlikwidowali, mają wysokie ceny energii. No, no przecież wiadomo, że w którymś momencie y, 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 ludzie tego nie wytrzymają i zaczną, zaczną rozliczać swoją władzę. A to, że dzisiaj na terenie Litwy oni składowisko odpadów atomowych robią, to dokładniej to jest po pierwsze przyznanie się do potężnej hipokryzji tych władz, ale tu chodzi, kochani Białorusini, o coś ważniejszego. Popatrzcie, Litwa utraciła suwerenność polityczną. Przecież nie jest w interesie ani likwidacja tej elektrowni atomowej, ani tym bardziej składowanie odpadów atomowych na terenie tego państwa, gdzie nie ma żadnej korzyści, a są tylko straty. Więc ktoś, kto zarządza faktycznie Litwą, nie władze Litwy, nie obywatele państwa litewskiego, tylko ich mocodawcy, w tym wypadku Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, prawdopodobnie odpady z Francji tam się znajdą i tak dalej, z Niemiec i tak dalej, i tak dalej.
Rozumiem. Dziękuję bardzo, panie Krzysztofie, za wywiad.
Dziękuję. Miało być pięć pytań, były trzy. <laughs>
Nie, to, to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się.
Miłego, miłego, pozdrawiam, miłego dnia.
Dzięki wzajemnie.